Skiemaneczko, ziomeczki. Yy, nagrywa. Raczej wszystko działa, więc skiemaneczko, ziomeczki, tutaj yy, ja i, i lecimy z kolejną serią na kanalik, czyli Saints Row dwa. Yy, no i cóż, jeśli chodzi o tą grę, to mam, je w polsku, ma, mam polską wersję, dlatego że posiadałem kiedyś yy, wersję pudełkową. Yy, teraz polskiej wersji nie da się zdobyć na Steamie, bo teraz tylko jest angielska. Chyba nie są też kilka innych tych języków, i, ale a, a pewno nie ma polskiego, jest tylko... Nie ma polskiego po prostu, no. Ja mam polską wersję, yy, bo udało mi się zakować Steama, znaczy yy, wykorzystać yy, Steama, żeby uzyskać yy, wersję Saints Row'a z mojego starego konta i teraz gram na nowym koncie, grając z Saints Row na starym, ze starego konta. Yy, a więc, no taki, taki, taki... Mm, mniejsza z tym. Yy, to Saints Row... Zaraz zaczniemy, tylko yy, mam jedną obawę, jeśli chodzi o prawa autorskie, bo nie występują to autorskie piosenki yy, tego, twórców, bardziej w radiu, więc yy, małe prawa autorskie nic nie zrobi, że małej krzywdy, bo i tak na filmie bardzo dużo nie zarabiam. Yy, a więc no po prostu staram się często włączyć radio, na razie ustawioną muzykę na chyba tam pięć procent, najwyżej ją podgłośnić, jeśli tam jakoś ten nie będzie problemu czy coś. A mniejsza, zaczniemy nową grę. Um, poziom trudności. Hmm. Dobra. Będziemy, będziemy na co patrzeć, proszę bardzo. Dobra. Cutsceneczka zaraz będzie. Tylko się nagrywa na szybko. Yy, jest.
You'll never guess who's awake.
You're shitting me.
Come see for yourself.
How long has it been?
Years. I stopped keeping track a while ago.
Can't believe it's been that long.
Time flies when you're watching someone breathe through a tube.
How's the family?
My wife's cheating on me with an Ultor exec, and, uh, my daughter sits in her room listening to Aisha albums all day.
Oh, for a dead woman, she sure releases a lot of records.
Huh, no shit.
God, that was a hell of a year. Alderman Hughes, Mayor Winslow, Aisha, Chief Monroe.
All murdered by that asshole who's been sitting in intensive care on taxpayers' money.
Boy said he wouldn't pull the plug.
Lord knows why.
Anyone call the chief?
Couldn't get through. The press has been mobbing him with phone calls.
Oh, about the...
Yep.
I forgot that was today.
You should pay more attention.
Fuck off. How's the patient?
Seeing as they're still breathing after being caught in a massive explosion, I'd say pretty good.
Coming through!
What happened?
Shanking.
Put him over there. Sorry about that.
Have they said anything yet?
Not yet, but I'm about to take the bandages off.
Okej.
Yy, dla, dla, dla wyjaśnienia, dlaczego Saints Row dwa, a nie Saints Row jeden, nie? Ponieważ Saints Row jeden wyszło tylko na Xboxa, yy, ja jestem P, yy, P C, tym P S-owcem, więc nie miałem, nie miałem w ogóle jak zagrać. Wiem tylko mniej więcej zakrywek fabułek, to mniej więcej tam wyglądało. Yy, niestety wy nie możecie poznać tej fabuły, znaczy możecie ją poznać, ale ja wam jej nie pokażę, bo nie mam Saints Row jeden, nie mam Xboxa, nie mam co nagrywać. You know, you know. Więc tak. Yy, no to lecimy. Post, postacijko trzeba zrobić, tak, tak, tak. Very good, very nice. A, jeśli chodzi o te paski po bokach, to niestety, ale próbowałem to jakoś naprawić, ale no, no nie działa. Dobra, pięć, płeć mężczyzna, rasa, to nieważne, wiek, nie, to teraz to później się załatwi. Yy, to są zestawy, to mało ważne. Yy, ciało to zróbmy może takiego... Hmm. O, nie, nie wiem. Takiego gruba... O, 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 przepraszam. Takiego grubacha. Skąd to tak leciuteńko. Gdyby miał trochę ten, dobakowany picki. Wiek damy mu tak. Na git. Skóra. Taka, taka, taka sikowa, to nie. Tak chyba będzie git. Okej, twarz. Mm. Ciemię, jakiś tam cyk. <laughs> Ja tam wolę rysować losu. O, spacja, spacja, dobra. Yy. Się obróci się, zobaczy. Jezu, tak. Niech będzie. Czoło. Okej, brwi. Niech będzie. Oczy. Też niech będzie. Kolor oczu to, to niebieskie. Bo nie jest tak chujowo. <laughs> yy, daj mi zielone. Bo nie wiem. Tak, brązowe nie będą, dobra. Uszy. Hmm. Ja zmienił szerokość, kąt uszu, o, bo to jest to. Nie, to nie jest to. Yy, szerokość uszu? Nie. Otwartość. O, takie, takie duże uszka. Kości policzkowe. Będą takie, nos. Może się coś chwilę, wniesienie nosa. Nie no, może bez takich. Yy, żeby nie pchać mikrofon, bo już słyszę, że dłucham. Bo to nie chcę. Niepotrzebne problemy techniczne, to, to, to nie fajnie jest. Będzie pierwszy odcinek, nie chcę przejebać pierwszego odcinka, który mam nadzieję, że się nagrywa. Jest końc. A tak, e, ostatni check. Ze czeków to warto wiedzieć, że się wszystko git i wtedy się nie stresuje, tak? Wtedy jest git, wtedy jest git, tak? Yy, nos. Ja chciałem, żeby był... Yy, jest długość. Mam takiego, dobra. Będzie tak, yy, usta. Nie, nie. Usta.
Idealne. Podbródek. Niech będzie. Szczęka. Okej, niech będzie. Teraz włosy. Yy, głowa. Mm. Może tutaj takie nie. Yy, zawsze najgorszy problem. O. Nie to babskie. Pieckie to nie, bo pieckie to, to złe. O, pewnie jakieś takie, takie te. Takie, takie, takie lekko damskie. Lekko męskie. Red może nie. A więc takie coś. Okej, kolor podstawowy niech będą może takich. Takie białe, taki, taki kurwa mistrza zen. W górze będzie taki czerwony. O, o, ale gówno, trudno. Yy, wąsy, wąsy. O, Wu Manchu. O, z great. Kolor zarostu. Białe i jeszcze brudka jakaś taka fajna. Taka fajna, takie pojedyncze najlepiej. Idealne. Baki nie, bez baków, brwi. Perfekt. Dobra, makijaż. Yy, bez makijażu, bo jesteśmy kobitką. Osobowość, głos.
Yeah, that mute.
I love
That ¿Qué pasa? You really think I'm...
these gangs have no idea.
You really think I'm gonna stay locked?
What I wouldn't do for a decent pint around. What I wouldn't do for a decent pint around here.
Nie będzie ten głos. Wyraz twarzy to bez tego, styl poruszania się, styl walki. Podstawowy komplement.
And a good day. At your service.
Będzie salut.
Fuck off.
Może bez takich.
I'm right.
Może bez takich.
Yeah, yeah, whatever. I brought you a present.
Nie może też.
You're a... Ow! Piss off.
Nie będzie. Let's go. Yes.
Yes. That looks like it healed nicely.
Be careful, Doctor. Your patient's dangerous.
You got anything you want to say to the judge, you better start thinking of it now.
You're wasting your time. Let's get a hold of Troy.
Psst. Hey, is it really you?
Do I know you?
My brother was in the Saints and he told me all about you. Listen, we gotta get you out of here.
Well, I'm sure if we ask nicely.
I know a way out.
Yeah? Then why are you still here?
I heard you were in here and I wanted to bust you out. Getting out of here's a two-man job and no one else will give it a try.
You really expect me to trust some guy I don't even know?
Come on, I just got myself shanked so I could get a chance to talk to you. Doesn't that show I'm loyal?
O, nieźle.
It shows that you're dumb enough to let yourself get stabbed.
I'm trying to help you.
You know what I got the last time I trusted someone? Blown the fuck up.
You need me.
The hell I do, I got the Saints.
<laughs> Sure you do.
What's that supposed to mean?
How long do you think you've been out?
Oh, I don't know, mate. Two to three weeks.
Look, I know you think you're a badass, but do you even know where you're at? Without me, you'll be wandering around the prison for hours. Even if you manage to hide from the guards that long, and if you actually figure out how to make it outside these walls, you're just gonna find out that you're sitting on a goddamn island. And I'm pretty sure you can't outswim the Coast Guard.
You got a boat stashed here?
No, but I know where we're gonna steal one.
All right, let's get out of here.
Lecimy. <clears throat>
You can't stop us!
Let me show you my bedside manner.
Czekaj, bo to bijatyka. Jakoś się mogę stosować jak później w tej grze, bo muszę korzystać z toaletów.
Well, I think that went well.
We can either try to sneak out through the roof or charge out the front. Your call.
Okej. Yy. A samouczek, why not?
Can't believe I'm breaking out of jail with you.
Just stay focused, little man.
Dawno sobie nie grałem w tę gierkę, to warto się powiem sobie, jak się coś sterowało.
Oh, God!
Dobra, pierwsze padło, dawaj teraz kijami, frajerze. Dobra. Pieniążki. Mm. No, giń. Gdzie ty?
Follow me. I know the way out.
Zdychaj, dobra. Jezus. O, myszkę mi się odłączyło, co jest, dobra.
Okay, we gotta climb these pipes up to the roof.
Na spacer podskoczyć, dobra, teraz to pamiętam. Ma C, bo żeby kucnąć.
So, do you remember my brother?
I'm not gonna lie, got no idea who the hell you're talking about.
So, what are you gonna do when you get out of here?
I ain't worrying about that until I'm out of here.
Tam było C. Yy, dobra. To ja wiem. Dobra, patrzcie teraz, to, to, to jest sneaky biki.
This is up. I don't need a gun to kick this.
Ale poleciał. O, brońka, zajebiście. Yes, I know. Yes. Dobra. Patrz teraz, celowanie jest chyba pod V, to jest najlepsze. Czy patrzę, co ustawiłem. A, pod tym, pośrodkowe, teraz pamiętam, dobra.
Maybe going out the front door wouldn't have been such a bad idea after all, huh?
Pod, pod mouse free. Jeśli jest mouse free, to jest, to jest kółko w myszce. To jest, muszę, muszę klikać kółko w myszce.
Że, że, że chociaż w większości rzadko będę tylko korzystać, bo... Eh, nie mam szczerze zawsze też bez, bez Sonika.
You telling me you didn't know this was gonna work?
To mnie bardzo jest potrzebny. Zresztą nie głów, ale tak blisko też można strzelić.
Yeah, let's not start celebrating till we're off this damn island.
Dobra. Yy, ta, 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 dobra. Celowania to proszę pana, po co mi takie, takie celowanie? Ja tu jestem bo bożkiem tej gry. A ta, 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 Jason tam ryje. Dobra, nie marny, chodź tu Karol, lecimy.
We make our way down, we can get to the docks and take a boat off this fucking island.
Fucking island, dobra. Teraz poleci jakiś tutaj helikopter tu leci. Ała, kurwa, czemu to wybuchło? Ara, wiem, że to jest żyćko, chodź tutaj. Ojej, ojej. Dwóch typów, pata, baba, baba, gama. Pyk. No, ma twarde głowy w tej grze, nie wiem czemu. Yy, dobra. Kurwa, a, komentarz w drugiej San Andreas też nagrałem oczywiście. Ja się wchodziło, to muszę przejść do tego. A chodź, lecimy, lecimy. Jedź, jedź, jedź. Gdzie ja wsiadłem? Co jest? Ała! Spierdziel. Wchodzimy. Dobra. Wsiadaj, lecimy, kurde, teraz do, do, do tego, tego. Pyk. Jezu, to piękne pięćdziesiąt F P S-ów. Smarek. Optymalizacja tej gry to jest po prostu piękna, dobra. Po co mi tą cholerną łódkę? Dobra. Chciałem powiedzieć coś o fabule.
Man the gun! I'm gonna get us out of here!
Generalnie to, to jest gang święty, który tam składał się z, z kilku osób. Z Troja, Juliusa, Johnny'ego Gatem, tam byli głównie te ci, ci porucznicy.
There's more!
Nie, to jest przecież, przecież może mikrofon będzie do tego.
Two more hits like that and we might not make it to shore.
Mm. No i było tam trzech poruczników i dołączyłem ja, bo nie wiem, czy przyjechaliśmy, no to chyba do Stillwater. To się tej grze nazywa Stillwater, jakby ktoś nie wiedział. No i generalnie to robiliśmy tam, tam misję tego, mieliśmy trzy główne gangi. Potem tam chyba Julius ogarnął, że ej, ej, generalnie to, to ty to robisz źle, nie wolno niszczyć miasta. No i zrobiliśmy pułapkę, która opierała się na tak spotkaniu na łodzi, po czym oczywiście ona została no, zniszczona po prostu, ta eksplozja wybuchła.
Oh, hell yeah!
I miało to nas zabić, ale widać, żyjemy.
What are you waiting for? Take those cops out!
A co się dzieje dalej, to, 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 to wiecie sami. Tyle pamiętam, jeśli chodzi o jedynkę, tam gdzieś fabuła, jak to tam wyglądało. Fano się czytało.
Więc to tak wygląda nieco fabuła tej gry. Yy, od pierwszej części. Tam jakieś tam były jakieś tam małe pierdółki, ale generalnie to, to nie za wiele było. Jeszcze tam jakieś tam... A później sobie pokażę, że tam... Już dopowiem, bo ja tam to znawca jestem tej gierki. Po giereczki. No, to można było obracać. A P S trzy nie można było. Dobra, jaka scenka, to się zamykam. Za mikrofon.
That's the row.
It is now.
O nie, jaka scenka się zbugowała, zapomniałem.
Jesus, when did this happen?
When Ultor got involved.
The clothing company?
After Hughes was killed in that bombing of yours, Ultor picked up the pieces. Now they're everywhere. On T V, on billboards, in stores. Hell, if you ever forget who Ultor is, just look towards Saints Row and you'll see that fucking eyesore.
Potem powiem, <laughs> dlaczego się ruszają.
Here we are.
We're gonna find the other Saints.
Huh. What other saints?
What you talking about?
Without anyone to lead them, the Saints fell apart. Once the Brotherhood, Ronan, and Samedi showed up, the few that were left dropped their flags before they got killed.
Oh, that's fucking great.
Look, I know you didn't ask for it, but my advice is to just keep your head down. The cops are looking for you and a lot's changed. I say you just go buy a beer and soak up as much information as you can.
Thanks, Carlos.
Anytime.
No, a więc generalnie to yy, coś się zje... Coś się zwaliło z gierką i postacie podczas kasy się postaci nie przemieszczają. Nie wiem, jak to naprawić, więc yy, yy, po prostu będę się ruszać. Po prostu robię sobie stało w miejscu, ok? Tyle wystarczy. Klimat raczej mam tutaj... Przepraszam. Tej gry dużo nie ma. Jezus Maria, w tej... W tej grze nie ma dużo klimatu takiego, żeby to jakoś zmieniło, zbiło, znaczy może być klimat, ale to musi się po prostu przyzwyczaić do takiego czegoś. Ja się przyzwyczaiłem, nie wiem tam. Nie czas z tym, dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku, bo tutaj skończę. Zrobimy tą misję i może jeszcze zobaczymy trochę szacunu i, i tego.
Easy.
I pójdziemy kolejną, dobra. Do zobaczenia, chłopaki, yy, w następnym odcinku, to będzie zaraz. Znaczy zaraz nagram, odcinek będzie, nie będzie zaraz, ale będzie <laughs> później. No do, do zobaczenia, yy, bajo.